Górnik Zabrze ponownie liderem PKO Bank Polski Ekstraklasy, ale emocje piłkarskie zostały przykryte przez błędy sędziego. Bez goli w hicie Legia Lech, za to aż 3 gole strzelił Motor Widzewowi Karol Czubak z dubletem. Cześć, ja nazywam się Krzysztof Sendecki, a to są top momenty 13. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Tu zobaczycie wszystkie bramki z minionego weekendu. 13. kolejkę rozpoczęliśmy w Niecieczy, przedostatnia w tabeli Bruk-Bet Termalica gra z Zagłębiem Lubin. W bramce gospodarzy Słowak Adrian Chowan, który zastąpił Miłosza Mleczkę i w pierwszej połowie dokonuje cudów między słupkami. Broni strzał Luki Lucicza i tę główkę Leonardo Roszy. Do przerwy 0-0. Ale zaraz po przerwie Miedziowi wreszcie znajdują sposób na golkipera Beniaminka. Akcja Marcela Reguły i gol Leonardo Roszy. Już szósty w tym sezonie i w piątym meczu z rzędu. Fantastyczna forma Portugalczyka. Zagłębie prowadzi, ale w 54. minucie sędzia dopatruje się zagrania ręką Michała Nalepy i po analizie VAR dyktuje rzut karny. Jedenastkę pewnie na gola zamienia Maciej Ambrosiewicz. Jest 1-1. W 70. minucie druga żółta i w konsekwencji czerwona kartka dla Lucicza. Goście kończą mecz w dziesiątkę. Gospodarze atakują, ale wynik się już nie zmienia. W Niecieczy podział punktów. Bruk-Bet Termalica jako jedyna nie wygrała jeszcze ani razu u siebie. Przenosimy się do Lublina na mecz Motoru z Widzewem Łódź. Gospodarze w 41. minucie obejmują prowadzenie, a pierwszego gola w sezonie strzela Michał Król. Miejscowi świetnie zakończyli pierwszą połowę, idealnie rozpoczynają również drugą. Zaraz po przerwie Król, tym razem w roli asystenta, na listę strzelców wpisuje się Karol Czubak. Jego szóste trafienie w rozgrywkach. Motor w 46. minucie prowadzi z Widzewem już 2-0. Ale to nie koniec, bo 5 minut później Czubak ma już dublet i w sumie w tym sezonie aż 7 bramek. Do tej pory jak strzelał gole, to nie pomagało, bo Lublinianie przegrywali te mecze wszystkie 4 z trafieniami swojego napastnika. Tym razem jest inaczej. Czubak ma dubleta, Motor Lublin nadspodziewanie wysoko pokonuje Widzew Łódź 3-0. Daniel Myśliwiec debiutuje w roli trenera Piasta Gliwice. Ostatnia drużyna w tabeli w Gdyni mierzy się z Arką i ten debiut nowego szkoleniowca od początku układa się bardzo źle. Już dokładnie w 47 sekundzie Dawid Kocyła pokonuje Franciszka Placha. Jest 1-0 dla Arki. A w 8 minucie w taki sposób Kamil Jakubczyk podwyższa na 2-0. No nie będzie to najładniejsza bramka kolejki, ale w Gdyni kibice zadowoleni, spalonego nie było.
Daniel Myśliwiec natomiast nie wygląda na zadowolonego, ale tuż przed przerwą zagranie piłki ręką Gujamby i rzut karny dla Piasta. Erik Jirka pewnie do bramki, gol kontaktowy do przerwy, Arka prowadzi z Piastem, ale już tylko 2-1. W drugiej połowie goście starają się doprowadzić do wyrównania i kilka razy niewiele brakuje i Jirka obija poprzeczkę. A Navarro wybija piłkę z linii bramkowej Arki. Gospodarze dowożą prowadzenie do końca. Arka Gdynia pokonuje Piasta Gliwice 2-1. Gliwiczanie wciąż na ostatniej pozycji w tabeli. Trzecia w tabeli przed tą kolejką Cracovia przyjechała do Szczecina na mecz z Pogonią, która pod wodzą Thomasa Thomasberga odrabia straty do czołówki i zapewnia kibicom emocje do ostatnich minut, ale w pierwszych 45 minutach to Pasy są zdecydowanie górą, szczególnie Filip Stojilkowicz robi co chce, ale dobrze w bramce spisuje się Valentin Cojocaru. Bramkarza portowców Szwajcarowi udaje się pokonać tylko raz i to siódmy gol Stojilkowicza w sezonie. Do przerwy jak najbardziej zasłużenie Cracovia prowadzi z Pogonią w Szczecinie 1-0. Ale po przerwie to już zupełnie inny mecz, bo Cracovia się broni, a Pogoń atakuje. W 61 minucie niezawodny Kamil Grosicki dopada do piłki w polu karnym i doprowadza do wyrównania. To ósmy w tych rozgrywkach mecz Grosika z golem lub asystą i piąta bramka reprezentanta Polski. Przez kolejne minuty wynik się nie zmienia, aż do 89. Żułara w pole karnej. Kończy to Paul Mukairu. Niesamowite! W drugim meczu z rzędu Mukairu strzela gole w 89 lub 90 minucie i zapewnia punkty portowcom. A w sumie to już trzeci raz w tym sezonie, kiedy w ostatniej chwili Mukairu trafia do siatki. No super rezerwowy po prostu. W trzecim spotkaniu z rzędu Pogoń trafia do bramki rywali po 85 minucie. Na razie to znak firmowy ekipy prowadzonej przez Thomasa Thomasberga. Wciąż niepokonany duński trener już z drugim zwycięstwem i jednym remisem. Tym razem wygrywa Pogoń Cracovia po fenomenalnej drugiej połowie portowców 2-1. W Katowicach GKS podejmuje Koronę Kielce. Borja Galan po tym centrostrzale jest bliski strzelenia gola, ale piłka odbija się od słupka. Po drugiej stronie murawy Pauresta trafia w poprzeczkę, a dobitkę Konstantinosa Sotiriou z linii bramkowej wybija Lukas Clemens. Do przerwy bez bramek. I ten rezultat utrzymuje się aż do 76 minuty, chociaż z każdą minutą Gieksa jest coraz bliżej objęcia prowadzenia. Udaje się właśnie na niespełna kwadrans przed końcem. Bohaterem zostaje rezerwowy Sebastian Milewski. Gospodarze cieszą się z prowadzenia. Goście w samej końcówce mogą wyrównać, ale jakimś cudem strzał Martina Remakla odbija, wyręczając Rafała Strączka, Borja Galan. GKS Katowice, Korona Kielce 1-0.
Raków Częstochowa, który w czwartek nieźle zaprezentował się w Lidze Konferencji, remisując z Sigmą Ołomuniec, w niedzielne deszczowe popołudnie staje naprzeciw chcącej uciec ze strefy spadkowej Lechii Gdańsk. Po dwóch kwadransach gubią się obrońcy Lechii, bez powodzenia interweniuje Alex Paulsen, a prowadzenie gospodarzom zapewnia Lamine Diaby-Fadiga. To jego trzeci gol w sezonie. Ale goście odpowiadają niemal natychmiastowo, nie mijają nawet 3 minuty, a Tomasz Bobczek świetnie wykańcza swoją własną akcję 1-1. Wow, popatrzmy, jak to zrobił Bobczek. Siódma bramka Słowaka w obecnych rozgrywkach. Naprawdę piękna. I to nie jest jedyna zła informacja dla podopiecznych Marka Papszuna, bo w 37 minucie drugą żółtą i w konsekwencji czerwoną kartkę otrzymuje Karol Struski. Raków musi grać w osłabieniu, ale co ciekawe, gra lepiej. I na 12 minut przed końcem popatrzcie na tę akcję. Tomasz Pieńko, Pieńko! Fantastycznie, o chyba jeszcze ładniej niż Tomasz Bobczek. Wicemistrzowie Polski lepsi od Beniaminka. Raków Częstochowa mimo gry w osłabieniu wygrywa z Lechią Gdańsk 2-1. Wicelider kontra lider tabeli, Górnik Zabrze kontra Jagiellonia Białystok, jeden z hitów 13. serii gier. Z prawej strony dośrodkowuje Alex Pozo, a na raty Marcela Łubika pokonuje Jesus Imaz. 25 tysięcy kibiców w Zabrzu ucichło, to ósmy gol w sezonie Imaza, a to oznacza, że Hiszpan jest samodzielnym liderem wyścigu o koronę króla strzelców PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Dla Imaza to też 105. trafienie w jego karierze w Ekstraklasie. Gospodarze odpowiadają jednak ekspresowo za sprawą Patryka Hellebranda po kwadransie gry. Mamy remis 1-1. To już fragmenty drugiej połowy. Jaga wyprowadza kontrę, Dimitris Ralis wyprzedza Joseme, ten go fauluje, faul na czerwoną kartkę, ale sędzia Bartosz Frankowski puszcza grę i nie wraca już do tej sytuacji, nie interweniuje także VAR. Nie ma czerwonej kartki, nie ma faulu, nie ma gwizdka. Spora kontrowersja. Jest za to po drugiej stronie boiska strzał Erika Janży i gol samobójczy Aleksa Pozo. Górnik obejmuje prowadzenie 2-1. Piłkarze trenera Adriana Siemieńca rzucają się do ataku, ale bramki zdobyć nie mogą, za to Górnik powinien ten mecz kończyć w dziewiątkę, a kończy w pełnym składzie, bo tego ciosu wyprowadzonego przez Lukasa Podolskiego w kierunku Oskara Pietuszewskiego sędzia Frankowski ani VAR także nie dostrzegli. W cieniu bardzo złych decyzji sędziowskich Górnik lepszy od Jagiellonii, która przegrała po raz pierwszy po serii 10 meczów bez porażki w lidze, a to oznacza, że Zabrzanie wracają na fotel lidera. Hit PKO Bank Polski Ekstraklasy. Jesteśmy w Warszawie przy ulicy Łazienkowskiej. Legia, która w Lidze Konferencji pokonała Szachtara Donieck, podejmuje mistrza Polski Lecha Poznań. Kolejorz skompromitował się dla odmiany w Lidze Konferencji, przegrywając na Gibraltarze. W pierwszej połowie Bartosza Mrozka próbuje pokonać Kacper Urbański, ale górą bramkarz mistrzów Polski.
Paweł Wszołek trafia w słupek, ale i tak byłby spalony. Podobnie jak w tej sytuacji, ale zaraz, bo najpierw obronione przez Kacpra Tobiasza uderzenie Tofika Ismaila, dobitka Luisa Palmy w słupek już ze spalonego. Do przerwy bez goli. Po przerwie znów bramkarze, szczególnie Bartosz Mrozek, ale też Kacper Tobiasz w rolach głównych. W stolicy podział punktów. Hit 13. kolejki nieco rozczarował. Legia Lech 0-0. W ostatnim meczu kolejki w poniedziałkowy wieczór Radomiak Radom podejmuje Wisłę Płock. Dośrodkowanie z rzutu rożnego Rafała Wolskiego i Maurides nawet nie skacze, ale uderza głową i trafia do siatki. To jego piąty gol w tym sezonie. Gospodarze obejmują prowadzenie w 28 minucie. Ale bardzo szybko mamy analizę VAR po drugiej stronie boiska. Kun wpadł w pole karne, a w niego wpadł Dieguez. No i sędzia Arys po obejrzeniu tej sytuacji na monitorze dyktuje rzut karny dla Wisły Płock. Łukasz Sekulski jedenastkę pewnie zamienia na gola. Wynik 1-1 utrzymuje się do przerwy i utrzymuje się do końca tego spotkania. Ekipie z Płocka taki rezultat zapewnia trzecie miejsce w tabeli. Radomiak jest 11. Na czele ligowej tabeli Górnik Zabrze przed Jagiellonią Białystok. W strefie spadkowej Lechia, Bruk-Bet Termalica i już w bardzo trudnej sytuacji Piast. 14. kolejka rozpocznie się w piątek, 31 października. Wtedy Bruk-Bet Termalica zagra z GKS-em, a Piast z Koroną. W sobotę 1 listopada nie gramy. To rzecz jasna święto wszystkich świętych. Natomiast w niedzielę aż 4 mecze, w tym Jagiellonia Raków i Widzew Legia. W poniedziałek aż 3 spotkania.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.